Każdy pokaz filmowego dorobku amatorskiego klubu Taśma przyciąga tłumy. Również w poniedziałek hol sali Szopińskiego zapełnił się mieszkańcami Kościerzyny i okolic, chcącymi ożywić wspomnienia sprzed pół wieku.
Zobaczymy filmy o pracy Powiatowego Domu Kultury w latach 60., bo wiemy, że Powiatowy Dom Kultury powstał w 1957 i potem trwa do dzisiaj. Zresztą pan Dietrich będzie jako obecny dyrektor Domu Kultury i chyba co nieco powie, jak to teraz oni działają.
Jak było ponad 50 lat temu, tego można było dowiedzieć się albo przypomnieć sobie podczas projekcji trzech filmów przedstawiających życie Kościerzyny przez pryzmat działalności Powiatowego Domu Kultury.
O Kościerzynie mówią różnie. Jedni, że jest stolicą Kaszub, inni, że zaściankiem powiatowym. Jak jest w rzeczywistości? Zastanów się. Jesteś jej mieszkańcem i ty tworzysz dziś i jutro swego miasta.
Na filmach zobaczyć można było m.in. członków działających przed laty kół fotograficznego, filmowego i plastycznego. Od zapomnienia uratowano też nagrania występów lokalnych zespołów muzycznych, które budziły ogromne emocje, zwłaszcza wśród młodzieży.
Giuny z Kościerzyny pod kierownictwem Alfonsa Sochaczewskiego, Szamani z Powiatowego Domu Kultury w Kościerzynie pod kierownictwem Henryka Roznerskiego.
Archiwalnych materiałów filmowych nagranych w Kościerzynie wciąż jest mnóstwo i z pewnością wystarczy na zorganizowanie jeszcze wielu pokazów. A jeśli ktoś chciałby mieć w domu na własność taką kolekcję, to powinien udać się do Muzeum Ziemi Kościerskiej. Tam dostępne są już trzy części serii Kościerzyna z lat 60. XX wieku.